Muzeum Sztuki sukcesywnie pokazuje istotne zjawiska związane z łódzką sceną artystyczną. Tym razem pokazujemy Galerię Wymiany, a przede wszystkim twórczość jej autora, czyli Józefa Robakowskiego, bez wątpienia jednej z najwybitniejszych postaci współczesnej sceny artystycznej.
Wystawa ta ma charakter takiego pokazu laboratoryjnego, czyli po prostu właśnie pokazuje wszystkie możliwości z dość długiego czasu, bo od 58 roku do czasów bieżących, co ja tam sobie myślałem poprzez różne techniki, jak przekroczyć ludzką wyobraźnię, czy to się da zrobić. Okazuje się, że dzięki tym nowym urządzeniom, które mamy w tej chwili, na przykład ostatnio komputer, daje się coś takiego zrobić, czyli daje się zrobić takie fantazyjne obrazy, które nie istnieją, ale też nie istnieją w ludzkiej wyobraźni. I te maszyny pozwalają po prostu nam je odkryć przed naszymi zmysłami.
W ramach wymiany Open Call, bo jest to projekt konkursowy, w którym 6 performerek wybrało grono jury składające się z pracowniczki Muzeum Sztuki Katarzyny Słobody, przedstawiciela Królikarni Romualda Demidenki, Anny Mituś z Wrocławia, z BWA, Magdy Milewskiej z Łódzkiego Apostolskiego Ośrodka Sztuki oraz Konrada Smoleńskiego i naszego stowarzyszenia. Wybraliśmy 6 utalentowanych performerek prezentujących sztukę współczesną oraz przede wszystkim ruchową i dźwiękową. Wydaje mi się, że jest to bardzo ciekawe nawiązanie do samej idei Galerii Wymiany, czyli wymieniania się koncepcją sztuki, całym konceptualizmem oraz wielowątkowym podejściem do tematu działań performatywnych w tym wypadku.